Jeśli uczysz się języka angielskiego, to zapewne na co dzień coś czytasz w języku angielskim, oglądasz i słuchasz po to, żeby rozumieć język angielski, po to, żeby nauczyć się później komunikować. Ale niestety w wielu przypadkach może być to bezsensowna aktywność i bardzo mało produktywna. Dlaczego? Musisz pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której niestety wielu zapomina. To, co czytasz, oglądasz i słuchasz, musisz rozumieć w 80-90%. Musisz rozumieć to, co czytasz, po to, żeby czerpać z tego przyjemność i jak najwięcej czerpać z tego, co czytasz. Co mam dokładnie na myśli? Wiele osób niestety czyta artykuły, książki i co chwilę zatrzymuje się na tym, żeby przetłumaczyć jakieś zdanie, bo tu szuka jakiegoś słowa, którego nie rozumie. I niestety tych słów jest tak bardzo dużo, że zamiast czytać, to oni skupiają się na tłumaczeniu książki i czytają dwie strony w ciągu pół godziny, a całą książkę w ciągu kilku miesięcy. Jest to krótka droga, prosta droga do tego, żeby się sfrustrować i więcej tego nie robić. To samo jest ze słuchaniem. Jeżeli słuchasz coś, czego nie rozumiesz, albo rozumiesz w połowie, to tracisz kontakt i tracimy tym później zainteresowanie, bo nie rozumiemy tego, co inni do nas mówią. Jeżeli ktoś nawet mówi w języku polskim do nas i my tego nie rozumiemy, to zaczyna nas to w jakiś sposób irytować i demotywujemy się, żeby kontynuować później tą czynność. To samo jest na przykład z oglądaniem. Jeżeli oglądasz serial, film, którego nie rozumiesz, to jest to później frustrujące. Dlatego musimy skupić się na tym, żeby mieć materiały, które rozumiemy w większości, po to, żeby dawało to satysfakcję i frajdę. Bo czytanie jest dla czytania, a nie dla tłumaczenia. Oglądanie jest dla oglądania, a nie po to, żeby tłumaczyć każde słowo i co chwilę pauzować, zastanawiać się, co oni powiedzieli, bo wtedy gubisz fabułę, gubisz w ogóle puentę, wątki i nie rozumiesz tego, co oglądasz i czytasz. Czasami ktoś mówi, słuchaj Arek, ale to w czym jest problem, żebym ja rozumiał z tego 30%? Z czasem będę rozumiał więcej, więcej, więcej. Jeżeli masz godzinę czasu spędzić na czytaniu książki albo słuchaniu podcastu i rozumiesz z tego 30%, a w drugim przypadku 80%, to kiedy więcej z tego skorzystasz? No wtedy, kiedy rozumiesz coś na 80-90%, a nie tylko 30%, bo w tym tekście jest 30%, jest więcej niewiadomych niż wiadomych i wiadomo, że to jest krótka droga do tego, żeby się szybko sfrustrować. Dlatego z czasem, jeżeli będziesz rozumiał więcej, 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 podnoś sobie poprzeczkę. Tak samo jak widziałeś może kiedyś trenera, który uczy pływać dzieciaków na basenie, to nie jest tak, że on go bierze z brzegu i wrzuca do wody po to, żeby wrzucić go do tej głębokiej wody, bo on by miał później traumę, zraziłby się w ogóle do pływania, nigdy więcej na basen nie wrócił. Dlatego wiele osób dorosłych zaczyna czytać książkę, przerywa, bo frustruje się, że nic z tego nie rozumie, nie mają na tyle pasji, żeby siedzieć nad tym godzinami i tłumaczyć tekst, dlatego zostawiają to i później po wielu miesiącach bądź latach wracają może do czytania coś w języku angielskim, bo tamta czynność kojarzy im się z czymś nieprzyjemnym, z jakąś frustracją i coś, co wywołuje negatywne emocje. Dlatego jak idziesz na basen, to widzisz, że trener, coach Uczy dzieciaków pływać, ale zaraz przy bandzie, zaraz przy barierce. Nie wrzucaj do głębokiej wody i z czasem stopniuje ich poziom zaawansowania, poziom trudności po to, żeby dzieciaki się zniechęciły. Dlatego tą powoli poprzeczkę musimy podnosić. Dlatego ważne jest, żebyś zrozumiał 80-90%, a nie 30%. Wszystkie materiały, jeżeli chodzi o słuchanie, czytanie i oglądanie, jesteś w stanie dzisiaj znaleźć w internecie za darmo. Kwestia dobrego poszukania. Są nawet lektury, chyba to jest Penguin Readers, gdzie możesz znaleźć lektury na odpowiednim Twoim poziomie językowym. Jeżeli jesteś zaawansowany, możesz znaleźć trudniejsze lektury, gdzie jest bogatsze słownictwo. Jeżeli jesteś mniej zaawansowany, możesz znaleźć lektury jakieś uproszczone, trochę prostsze, gdzie jest to samo wyrażone, ta sama intencja, ale trochę prostszym językiem. To samo jest ze słuchaniem różnych podcastów. Możesz znaleźć jakieś naukowe podcasty, albo możesz znaleźć też jakieś prostsze, które będziesz rozumiał. Będziesz miał z tego większą satysfakcję i frajdę. Kolejny argument, który jest czasami tutaj poruszany, to jest osoby, które mówią, że możesz nawet czytać, oglądać i słuchać rzeczy, które rozumiesz w 30 czy tam 40%, bo to nie ma większego znaczenia. Bo jeżeli słuchasz czegoś, to uczysz się akcentu, melodii, to samo jest z oglądaniem i tu nie ma znaczenia, ile z tego rozumiesz. I jest to prawda, bo słuchając coś w domu albo oglądając i coś, co leci w tle, nie skupiasz się na tym bardzo aktywnie, to fakt jest taki, że uczysz się podświadomie akcentu, melodii, wymowy. Tak? Zaczynamy to łapać, w jaki sposób jest melodia danego języka, czy jest to British English, czy jest to American English. Ale czemu by nie słuchać czegoś, co rozumiesz w 80% i dalej uczyć się melodii, akcentu i również wymowy? Tam zrozumiesz 80% po prostu, a nie 30% i więcej będziesz z tego czerpać, miał podwójną korzyść ze słuchania materiałów, oglądania rzeczy, które rozumiesz i przede wszystkim większa Twoja przyjemność. Dlatego na samym początku ważne jest to, żebyś lubił to robić, żebyś polubił to robić, żebyś czytał teksty, które sprawiają Ci frajdę, żeby tematyka była dla Ciebie fajna. Dlatego nie dokładaj tam sobie jeszcze większych problemów z tym, że w ogóle nic z tego nie zrozumiesz i będziesz się męczył na tłumaczeniu, a nie na tym, że samo czytanie może być po prostu przyjemne. Kiedy skończysz pewien rozdział, książkę, to będziesz mógł sobie powiedzieć: wow, przeczytałem książkę, jestem z siebie dumny, mam na koncie jedną książkę przeczytałem. Jeżeli będziesz rozumiał z tego bardzo mało i co chwilę będziesz siedział ze słownikiem, to będzie bardziej szukanie nowych słów niż czerpanie przyjemności samego czytania. I tej książki możesz tak naprawdę nigdy nie skończyć. Ile razy słyszałem o tym, że jakiś kursant rozpoczął książkę czytać wiele lat temu i okazało się, że rzucił to i tej książki nawet nie przeczytał. A gdy zawsze pytam o powody, powód jest taki sam.
Nic tego nie rozumiałem, co chwilę musiałem się zatrzymywać na tym, żeby coś sprawdzić. Wkurzyłem się i zostawiłem to już, w ogóle o tej książce zapomniałem. I okazuje się, że ta książka nie była dobrana do poziomu językowego kursanta. To samo jest z podcastami. To musi być na podobnym poziomie. Później ewentualnie zwiększaj sobie trudność tego tekstu czy materiału, z którego właśnie korzystasz. Także sprawdź, czy to, co czytasz, oglądasz i słuchasz, rozumiesz w 80-90%. Później ewentualnie podnoś sobie poprzeczkę.